Dzień dobry, proszę Państwa, zapraszamy już jutro do Uniejowa. Najpiękniejsze termy w Polsce. Gramy tam oczywiście support, bo jesteśmy zespołem supportowym. Gramy całą trasę Polskiego Radia. Ale wracając do jutrzejszego dnia, Doda, Myslovitz, Hamak Band, Anti-Age Music oraz Robi Show, czyli set dla, dla dzieci, piosenki Jana Brzechwy w rock'n'rollowych wersjach. Pojutrze zapraszamy, gdzie? Wieluń? Do Wielunia. Do Wielunia.
Do Wielunia.
Ryszard Rynkowski, Myslovitz. Hamak Band, Robi Show. Będzie na pewno niezwykle sympatycznie. Zapraszamy. Gramy zdecydowanie swoje piosenki, piosenki, które dzięki Polskiemu Radiu oni wydali nam naszą płytę. czternaście fajnych, mam nadzieję, przebojowych.
Dzisiaj premiera, czy nie?
Ta, no, no właściwie nie, wczoraj była pre, ta, wczoraj premiera, yy, yy, piosenka dnia.
Wczoraj, wczoraj premiera.
Łatwiej, trudniej, graliśmy mm.
Piosenka dnia łatwiej, trudniej.
ją przed chwilą. Myślę, że ta płyta się Państwu spodoba. Oczywiście, jak przystało na zespół supportowy, yy, zagramy również kilka coverów, yy, coverów w, nie, w nietypowych yy, wersjach, ale na pewno tłum w Uniejowie już jutro z nami zaśpiewa piosenkę, którą zadedykujemy Markowi Jackowskiemu. Oprócz błękitnego nieba nic nam dzisiaj nie potrzeba.
Nie trzeba.
Hamak Band, Anti-Age Music. I pamiętajcie jeszcze jedno. Ludzie przestają się bawić nie dlatego, że się starzeją, lecz starzeją się, bo się przestają bawić.
Bawić!
Hołk.
Dziękujemy.